Psychologia ujawnia, kobiety, które pragną bliskości z tobą, zawsze proszą o to. Większość facetów myśli, że kiedy kobieta chce intymności, mówi o tym wprost i bez ogródek. Błąd. Psychologia behawioralna pokazuje, że kiedy kobieta naprawdę cię pragnie, nigdy nie prosi o to wprost. Zamiast tego testuje twoje podejście przez pozornie niewinne prośby, które 90% facetów interpretuje totalnie źle. Pokażę ci brutalną prawdę. Podczas gdy zwykli faceci odpowiadają dosłownie na to, co ona mówi, mężczyźni z wysoką wartością czytają między wierszami i reagują na to, co ona naprawdę komunikuje. Ta różnica w interpretacji decyduje o tym, czy zostaniesz sklasyfikowany jako facet uzależniony od wyniku, czy jako ktoś, kto naturalnie prowadzi grę. Od teraz dowiesz się o 8 najpotężniejszych sygnałach psychologicznych, których używają kobiety, gdy pragną intymności, ale maskują je jako banalne prośby, właśnie po to, by zachować swoją wiarygodną zaprzeczalność. Sygnał numer 1. Mógłbyś mi w tym pomóc? Ona pisze do ciebie, prosząc o pomoc z czymś, co ewidentnie mogłaby załatwić sama. Może to być ustawienie aplikacji, przesunięcie lekkiego mebla albo zrozumienie czegoś skomplikowanego w pracy. Sytuacja jest zbyt prosta, żeby uzasadniać prośbę. Psychologia za tym, ona aktywuje zasadę wzajemności emocjonalnej. Kiedy ją ratujesz z problemu, kobiecy mózg uwalnia oksytocynę i tworzy dynamikę, w której czuje się wobec ciebie emocjonalnie zadłużona. To dysonans poznawczy, który działa na korzyść atrakcji. Jak reagować? Nie pędź od razu, żeby to rozwiązać. Zatrzymaj się, uśmiechnij i powiedz: jestem pewien, że dasz sobie z tym radę sama. Ale jeśli chcesz, mogę ci dotrzymać towarzystwa, kiedy to robisz. Bądź niezależny od wyniku. Sygnał numer 2. O której dziś wychodzisz z pracy? Pytanie wydaje się przypadkowe, ale zwróć uwagę na moment, w którym je zadaje. Zawsze, kiedy jest dostępna i ma wysoką energię emocjonalną. To nie jest ciekawość twojej rutyny, to okno na okazję. Psychologia za tym. Kobiety działają w układzie przywspółczulnym, kiedy czują się bezpiecznie i są przyciągane. To pytanie to ona kalibruje, czy możecie zsynchronizować wasze plany, bez wrażenia, że jest zbyt dostępna. To ukryty test. Jak reagować? Bądź konkretny, ale bez pośpiechu. Powiedz na przykład o 17:30. A co? Pozwól jej zainwestować w rozmowę. Faceci o niskiej wartości od razu zakładają, że to propozycja spotkania.
Sygnał numer 3. Znasz to miejsce? Ona wspomina o restauracji, barze, parku albo wydarzeniu w pozornie swobodnej rozmowie. Ale to nigdy nie jest przypadkowe. Psychologia za tym. Ona sadzi ziarna, żeby zachować wiarygodną zaprzeczalność. Jeśli zasugerujesz, żebyście poszli razem, to był twój pomysł. To chroni kobiece ego przed możliwością bezpośredniego odrzucenia. To instynkt unikania strat w działaniu. Ona zmniejsza ryzyko emocjonalne. Jak reagować? Powiedz, że znasz to miejsce, ale nie łap od razu przynęty. Powiedz, tak, znam. A czemu pytasz? Zmusisz ją do większej inwestycji, zanim ty zainwestujesz. Sygnał numer 4. Nudzi mi się. Kiedy ona mówi to konkretnie do ciebie, to nie chodzi o nudę. To ukryte zaproszenie. Zdarzyło ci się to kiedyś? Psychologia za tym. Kobieca nuda to kod na potrzebuję stymulacji emocjonalnej i to ty możesz mi to zapewnić. Kobiecy mózg łączy cię z wzrostem dopaminy. Ona dosłownie prosi o twoją obecność. Jak reagować? Nie bądź błaznem, który próbuje ją zabawiać. Bądź bezpośredni. Nuda to wybór, co zamierzasz z tym zrobić. Przerzuć odpowiedzialność na nią. Sygnał numer 5. Jesteś teraz zajęty? Nigdy nie pyta o to, kiedy naprawdę uważa, że jesteś zajęty. To kalibracja, żeby zmierzyć twoją emocjonalną dostępność w danym momencie. Psychologia za tym. Kobiety mają wyczuloną intuicję co do emocjonalnego wyczucia czasu. To pytanie sprawdza, czy jesteś w odpowiednim stanie umysłu, żeby dać jej wartościową uwagę. To ona jest niezależna od wyniku. Jeśli jesteś zajęty, ona się wycofa. Jak reagować? Bądź szczery, ale nie automatyczny. Jeśli jesteś zajęty, powiedz: kończę tu coś, zadzwonię do ciebie za 20 minut. Jeśli jesteś wolny, powiedz: to zależy. Co masz na myśli? Sygnał numer 6. Masz odżywkę, suplement albo coś konkretnego? Ona prosi o pożyczenie czegoś, co wie, że masz. Przedmiot jest tylko pretekstem. Psychologia za tym to tworzenie okazji do fizycznej bliskości. Kobiecy mózg szuka logicznych powodów, żeby być w twojej osobistej przestrzeni. Oksytocyna rośnie wykładniczo z tą uzasadnioną bliskością. Jak reagować? Powiedz: tak, mam, wpadnij, to sobie weźmiesz. Nie proponuj, że jej to zawieziesz. Zrób tak, żeby ona zainwestowała fizycznie. A jeśli naprawdę chcesz opanować te sygnały i głęboko zrozumieć kobiecy umysł, zostawiłem ekskluzywny materiał z zaawansowanymi technikami w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. To wiedza, do której 99% facetów nigdy nie będzie miało dostępu, bo pozostają na powierzchni tych interakcji. Sygnał numer 7. Byłeś kiedyś na tym wydarzeniu sam?
Ona testuje twoją niezależność społeczną i twoją dostępność do towarzyszenia jej, bez wrażenia, że cię zaprasza. Psychologia za tym to test odwrotny. Ona chce wiedzieć, czy jesteś na tyle społecznie ogarnięty i niezależny, żeby dobrze się bawić sam. To ją kręci, bo pokazuje wysoką wartość społeczną. Jak reagować? Powiedz, byłem kilka razy. A co? Nie rozwijaj tematu zbytnio. Pozwól jej ujawnić intencję stojącą za pytaniem. Sygnał numer 8. Wszystko u ciebie ok? Wyglądasz dziś inaczej. Kiedy ona to mówi bez wyraźnego powodu, to nie jest matczyna troska. To ona tworzy okazję do intymnej rozmowy. Psychologia za tym. Kobiety używają troski jako portalu do emocjonalnej intymności. To dysonans poznawczy. Ona racjonalizuje, że jest troskliwa, kiedy w rzeczywistości chce stworzyć głębszą więź. Jak reagować? Bądź tajemniczy. Powiedz, mam się świetnie. Może to ty widzisz rzeczy, których nie ma. Dodaj uśmiech. Nie tłumacz się zbytnio. Ile razy zignorowałeś te sygnały, nie zdając sobie z tego sprawy? Ile okazji przeszło niezauważonych, bo reagowałeś tylko na jej słowa, zamiast czytać prawdziwy język, którego używała? Faceci, którzy rozumieją tę dynamikę, działają na zupełnie innym poziomie. Nie gonią, nie błagają, nie gubią się w mieszanych sygnałach. Oni po prostu wiedzą, kiedy kobieta jest zainteresowana i reagują z pewnością siebie kogoś, kto rozumie grę. Różnica między zwykłym facetem a facetem z wysoką wartością nie leży w wyglądzie, pieniądzach czy statusie. Leży w umiejętności czytania między wierszami i odpowiedniego reagowania na nieświadome testy, które kobiety robią cały czas. Kiedy rozwiniesz tę umiejętność, przestajesz być reaktywny i stajesz się naturalnie atrakcyjny. Przestajesz interpretować dosłownie i zaczynasz prowadzić emocjonalnie. Przestajesz być tylko kolejnym fajnym kolesiem i stajesz się mężczyzną, o którym ona myśli, kiedy jest sama. Jeśli stajesz się mężczyzną, który czyta między wierszami i nie daje się nabrać na kobiece gierki psychologiczne, wiesz, co robić. Gra zmieniła się dla ciebie, a ona poczuje tę zmianę, zanim jeszcze powiesz słowo.